Cześć, witajcie w mieście Sosola. Dziś nietypowo z nad brzegów morza, zaimprowizowanego na potrzeby tego filmu. Jak widzicie, nie jesteśmy w głównym takim miejscu nagrywania, ponieważ tam cały czas trwa budowa okrętu wojennego. Miejsce jest zajęte, a że jeszcze jesteśmy w okresie świątecznym i chciałbym się podzielić z wami tym, co dostałem pod choinkę, bo tak jak rok temu dostałem wyspę Rozbitka Reja, później nazwanego Jankiem, to znaczy w moich zabawach będzie on Jankiem, tak? Dla tych, co nie wiedzą, zresztą do filmu można się cofnąć. To tam z tym Jankiem była związana pewna historia z tym zestawem, co też jest w historii opowiedziane, więc jak chcecie, to cofnijcie się. Natomiast taka sama historia wydarzyła się mi w tym roku, no, na ostatnie święta Bożego Narodzenia, które jest troszkę czasu minęło od nich, jak to nagrywam i pewnie jak ten film zobaczycie, ale no podzielę się nią z wami, bo jest <laughs> tak samo zakręcona jak ostatnio, czyli przed wami jest zestaw 3 w 1, taki mały, mały zestaw Tukana, kreatora 3 w 1, 30688 numer, jak widzicie. I ten tukan jest to taka torebeczka papierowa, teraz są takie sprzedawane. To jest takie moje odkrycie chyba sprzed 2 lat, że nie wiedziałem, że LEGO sprzedaje teraz takie no torebki w zasadzie z klockami, że są to torebki właśnie papierowe i też plastikowe. Jedne są takie, drugie takie. No nieważne, mniejsza o to. Ja sobie tutaj to, co widzicie, kupiłem na wakacjach. Była pewna przygoda z kolegą, może ten kolega kiedyś też film z tej akcji opublikuje na YouTubie albo w jakimś innym medium, bo naprawdę była to ciekawa sprawa w sklepie Dino. W każdym razie ja z tamtej akcji mam właśnie ten zestaw kupiony i odłożony, do dzisiaj nieruszany, nie jest otwarty i tak sobie leży. No i wiecie, zawsze tak trochę jak się tam gdzieś przechodzi koło swojej kolekcji klocków, to jest, że fajnie, zestaw mam, ale co z tego, jak sobie go nie zbudowałem, bo tam, nie wiem, czeka na lepsze czasy, czy może w ogóle nie będzie nigdy otwarty jako kolekcjonerski, nie wiadomo. I tutaj taka sama sytuacja jak z Rejem, czyli troszeczkę takie mieć ciastko i zjeść ciastko, bo na święta dostałem właśnie dokładnie ten sam zestaw. <laughs> Tu już jest nawet otwarty, bo oczywiście pod choinką, jak tam dostałem, rozpakowaliśmy prezent, to się nie mogłem się już doczekać, no bo <laughs> skoro to jest ten sam zestaw, to wreszcie mogę zbudować. Także jest już rozdarty. Odłożę papierek i wysypię wam tutaj elementy.
No i sobie zbudujemy tutaj ten zestaw dzisiaj. O, ciach. Jest też plan. Także w takim woreczku jest trochę klocków. One, nie pamiętam, czy były w sumie spakowane w jakiś jeszcze woreczek osobny, czy chyba te mniejsze. Nawet nie pamiętam teraz, bo no, unboxingu nie robię, więc... A, jeszcze jeden kawałek. Coś tu jeszcze jest? Nie. I plan. I plan. Chyba nic nie ma więcej, bo zawsze na planie jest pokazane co z którego woreczka wyciągać, a tutaj nie ma. No więc jak nie ma, to budujemy tukana i już. Ja tego tukana tutaj odłożę. Niech nam nie przeszkadza. Oj, czekajcie, bo choinka też chce się ewakuować. Plan położymy sobie. No, jedziemy z planem. Łódka od żaglówek czy łódek starszego typu, przynajmniej jak kiedyś były. Dwa białe. Kawałek żółty. Teraz trzeba uważać, bo tych żółtych jest naprawdę tyle tych odcieni. W ogóle odcieni jest dużo w klockach LEGO. Ja jako starszy gościu, który nie jest przyzwyczajony do takich ilości kolorów, to wiecie, żółty to żółty, nie? Czerwony to czerwony, a tam się okazuje, że to jest jasny czerwony, albo <laughs> jasny żółty, ciemny żółty, pomarańczowy. I kurde, się człowiek może pogubić normalnie. Czekajcie, to tutaj. I do tego ogonek. Nie wiem. O. Może tak spróbuję. O. Może będzie lepiej widać, nie? Zobaczymy. Niektóre starsze zestawy to buduję dość szybko i nawet nie muszę na plan patrzeć, bo jestem już tak pamiętam bardzo, jak one są skonstruowane, że nie ma to dla mnie problemu. Jak jest coś, to mam dopiero drugi raz konstruować albo trzeci, no to jest trochę inaczej, bo po prostu to nie ma takiego tempa. Czekajcie, muszę chyba skrzydełka teraz zrobić. Ale wiecie co, zrobię najpierw dziób, bo mi się dziób bardziej podoba. Podstaw. Średnio pomarańczowy, pomarańczowy i żółty. To jest to, co mówiłem, że właśnie zobaczcie. Żółty, pomarańczowy, taki jaśniejszy, potem ciemniejszy pomarańczowy. No czarny to już nie ma problemu, czarny to rozpoznam.
I znowu te żółte, tylko tym razem takie na pewno żółte, bez dwóch zdań. Chyba tam była potem ta płytka. Oj, czekajcie, tak, ale jeszcze tu była, tu wchodziło to, tu to, tu czarny, dobra. Dziób jest przygotowany, poczeka sobie na później. A tymczasem bierzemy się za te skrzydełka. O, skrzydełka są tak. O, czekajcie, czekajcie, nie tak. Ma być tak. Tak. Chyba nie to wziąłem skrzydełko. No dobrze, to. Tak, i takie łuczki tutaj. Montujemy. Naprawdę dużo ciekawych elementów. Łuczków, wszystko LEGO wyprodukowało. Teraz dzięki temu można naprawdę interesujące konstrukcje budować. Choć jak widać, te stare łuki też robią swoje. Oczy. Wielgachne oczy, jak na takiego małego stworka. Zrobimy równo, żeby patrzył lekko w dół. I tu będzie ten dziób, zdaje się. O, już jest z dziobem. Czekajcie, dobrze, tutaj to jest ten dziób. Dziób jest w porządku. Nóżki, a nóżki to takie coś tutaj. Nóżki jak kaczuszki, takie krótkie łapki. <laughs> Jak narty wygląda.
I chyba tukan skończony. Czekajcie, patrzę tam, czy coś jeszcze. Tak, tukan skończony. Tak wygląda sam tukan. Teraz tą podstawkę musimy ułożyć, czyli tak robimy. Żółte, brązowe. To światło naprawdę mam beznadziejne. Przepraszam Was za to, od razu mówię, bo kolory tu kiepsko widać. Jakaś tutaj brązowa ściółka jakaś tutaj. I co tam potem? Jakieś dwa haki. Dwa haki. Potem jeszcze taki brązowy z dziurkami. Okej. Aha, i on ma siedzieć tu na tym. A tu mają być jakieś rośliny. Ciach. I jakiś tu ciach jeszcze. Dobra, posadzimy tukana na tym fragmencie już. Czy tak bardziej, czy bardziej tak? Oj, chyba jednak bardziej tak. Tak ma siedzieć tukan. I kwiatek jeszcze. Na różowej, bo różowy krążek to w ogóle chyba jeszcze nie miałem w swojej kolekcji różowego krążka. Może być też jako jakaś tacka w restauracji. Na pewno się przyda do jakiejś konstrukcji, bo to zawsze urozmaica różne takie miejskie klimaty także. O, pyk, jest. Teraz chyba tu ma być to. O, i to ma być nakłute tutaj. A, no tak. Już tutaj. Ok. Udało mi się zamontować, bo chwilkę tu się męczyłem. I coś jeszcze tutaj dodajemy? Nie. Czyli ta druga strona może być luźna, albo możemy po prostu tutaj wsadzić to, co nam tu zostało. O, żeby nam nie poginęły części. Tu sobie taki mały kwiatek rośnie. Pyk. Ja to tak zostawiam, to jakiś element zapasowy. Tych było więcej, ale tylko to mi zostało. No i okej, słuchajcie. I taki tukanik wychodzi z tego zestawu, z tego malutkiego. Odkładam tutaj go na plażę, rajska plaża. Także jest jeden w woreczku zaworeczkowany, papierkowany, bo to papierowa taka torebeczka, zatorebkowany. O, jeden pozostaje w tej torebce, ten oryginalny mój, a ten, który dostałem na święta, mogę sobie postawić na półce albo go przebudować i użyć jakichś jego elementów, na przykład przy dalszym wyposażeniu okrętu, albo gdzieś tam jakichś innych elementów miasta. Zobaczymy. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć. Dobrego budowania. A, jak tam macie ochotę sobie subskrybnąć konto, to zapraszam.